Siemano, witajcie na kanale Take It Easy Styling na nowej playliście krawcowy samochodowy. <laughs> Słuchajcie, na razie nazwa zostaje taka, gdzieś tam nie miałem pomysłu, jak rozwinąć tą playlistę, ale czemu ją założyłem? Założyłem ją właśnie dlatego, aby oddzielić filmy, w których zajmuję się tapicerką, zabudowami bagażnika, od filmów, gdzie zajmuję się mechaniką, spawaniem i takimi tam innymi czarami, tak, żeby było Wam łatwiej po prostu tutaj rozeznać się we wszystkich moich filmach. A dzisiaj będziemy robić fotele szporty. <laughs> Tak, dobrze słyszycie, szporty przez esz. Skąd ta nazwa szporty się wzięła, to wyjaśnię Wam w dalszej części odcinka. Dzisiaj sobie nie będziemy już więcej tam omawiać co jak, bo mniej więcej w poprzednim odcinku zostaliście zapoznani z tematem. Dzisiaj będziemy się zajmować gąbkami. Także będzie to dość fajny odcinek, ponieważ zaczniemy tutaj zmieniać design, trochę się tymi gąbkami pobawimy, zrobimy to troszkę inaczej niż jest w oryginale, także wydaje mi się, że to będzie dość ciekawy odcinek. No i nie przedłużając, zaczynamy. Ja już tutaj wstępnie jestem przygotowany, jeżeli chodzi o robotę. Mam tu jakieś gąbki, nie gąbki, tu mam gąbkę kaletniczą, taką cieniutką też, fajnie do wykańczania będziemy sobie używać, ale wrócimy sobie tutaj teraz do fotelów szportów. <laughs> Skąd ta nazwa szporty? Słuchajcie, w całym tym projekcie chodzi tutaj o siedzisko, do którego chciałem nawiązać, jeżeli chodzi o fotele z BMW E46 Coupe. One mają taką serię fotelów sportów. Tutaj jak jest to siedzisko, to wiadomo, tu ten kawałek jest tutaj wysuwany, regulowany. No ja niestety tego <laughs> regulowanego nie zrobię, ale chciałem nawiązać w całym projekcie do tego, żeby to też było gdzieś tam delikatnie wysunięte jakieś 2 czy 3 cm, tak żeby to imitowało tą serię sportów, tych foteli, które się znajdują na przykład tak jak u mnie w mojej BMC. Bo wydaje mi się, że to naprawdę zrobi bardzo fajną robotę, że to będą takie <laughs> trochę, wiecie, oszukańcze, ale to nie chodzi o to, żeby to było jakieś tam, wiecie, wyczarowane, regulowane, tu chodzi o to, żeby to tylko nawiązać do tego, to po pierwsze, a po drugie, żeby to gdzieś to fajnie wyglądało, nadawało takiego bardziej sportowego charakteru, bo jeżeli chodzi o boczne gąbki, no tutaj za wiele nie poczaruję, ale coś będę się starał zrobić, żeby tutaj właśnie znikły te zaokrąglenia, chciałbym je zrobić troszkę bardziej kanciate. Czy do tego dojdzie, to nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Zobaczymy po prostu w praniu, bo ja też nie jestem w stanie przewidzieć po prostu totalnie, totalnie wszystkiego. Mówiłem w poprzednim odcinku, że straszny problem będę miał tutaj z czujnikiem położenia, nie, z czujnikiem położenia, <laughs> sorry, pieprzy mi się to z mechaniką, z czujnikiem zajętości fotela pasażera. O ile tam u kierowcy to wiadomo, że tego czujnika nie ma, bo kierowca zawsze siedzi, a o tyle tutaj w tym fotelu ten czujnik jest i on stwarza mi bardzo duży problem, ponieważ on przechodzi tutaj przez... Czekajcie, ja Wam pokażę. Jak widzicie, to jest ten czujnik.
I on w ten sposób zakrywa mi tu fotel. No ja nie za bardzo mogę tego pociąć, bo nie mogę, bo przestanie to wszystko działać, funkcjonować. Także jeżeli chodzi o cały taki design, jeżeli chodzi o ten środek, o to siedzisko, to będziemy coś tu myśleć, coś kombinować. Wiadomo, tu to mogę spokojnie przeciąć. Wam tu bliżej pokażę do kamery, bo jak popatrzycie się, tutaj nie idą żadne jakieś tam ścieżki, druty, nic tu nie idzie, tędy nawet prąd nie będzie płynął, to jest raczej do... Wydaje mi się, że to będzie zrobione po to, żeby łatwiej się to montowało gdzieś tam w fabryce na fotelach, żeby to gdzieś, wiecie, nie rozjeżdżało się za bardzo, nie skurczało, żeby to po prostu ktoś położył na fotel, to żeby było w tym miejscu, gdzie ma być, że to nie będzie ani tak, ani tak, wiecie, o co chodzi. Raczej to będzie miało funkcję stabilizacyjną. Przynajmniej ja sobie to tak <laughs> nazwałem, nie? Ale mniej więcej tak mi się to w głowie rysuje, że to tak będzie wyglądać. Dlatego to siedzisko też będziemy tutaj dość mocno, może nie, że kombinować, ale tutaj będę miał naprawdę dość duży problem, jeżeli chodzi o zrobienie czegoś naprawdę fajnego. Strasznie mi to komplikuje plany. Już myślałem zrobić jeden fotel kierowcy normalnie, ten trochę taki bardziej uproszczony, no zobaczymy. Coś na pewno wymyślimy, coś na pewno będziemy kombinować. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie wymyślił. Wydaje mi się, że tak w pierwszej kolejności, co powinniśmy zrobić, to powinniśmy użyć bardzo fajnego gadżetu. A mianowicie to jest ten gadżet. Słuchajcie, to jest parownica. Nigdy w życiu się takim czymś nie bawiłem. Generalnie tu gdzieś się pewnie leje wodę i to gdzieś pod wpływem pary tą gąbkę się tutaj będziemy jak gdyby to wcierać, wtapiać, <laughs> nie wiem, kurwa, powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, będziemy to naparowywać. Podobno to powoduje, że właśnie te wszystkie takie zagłębienia, te wszystkie zmarszczki, że gąbki się jak gdyby wracają do ustawień fabrycznych, że to pomaga. Sprawdzimy to dzisiaj w praktyce. Sprzęt. Jeżeli chodzi o sprzęt, to powiem wam tak, dałem za niego jakieś, kurde, nie wiem, 30 zł. I powiem wam, że naprawdę mega mnie zastanawia, jak wyglądają koszty produkcji tego, bo naprawdę tak na pierwszy rozruch, nawet nie wiem, czy działa, ale powiedzmy na takie pierwsze wrażenia, to powiem wam, że naprawdę sprzęt jest wykonany kozacko, bardzo fajnie, wygląda, że to już nie są jakieś tam tanie chińskie materiały, wszystko tutaj ładnie skomponowane, wszystko fajnie, ładnie, pięknie równe, wszystko jest takie, wiecie, czuć, że to jest po prostu konkretny sprzęt, aczkolwiek, no wiecie, no za 30 zł ja bym się tu nie spodziewał jakichś czarów. I tak jak mówię, no naprawdę strasznie mnie zastanawiają koszty produkcji tego, <laughs> bo mi się wydaje, że te same materiały będą droższe jak w ogóle cena tego całego sprzętu. Jak to działa, to chyba wam za bardzo nie będę opisywał, sam nie wiem za bardzo. Tu chyba się wlewa wodę i co? Tu się gdzieś pewnie parę puszcza, no zobaczymy. W każdym razie zajmujemy się w pierwszej kolejności wszystkimi gąbkami, będziemy sobie teraz odparowywać. Czy parowywać, czy naparowywać, <laughs> wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, sprzęt działa. Hehe, dmucha jak smok wawelski. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię oświetlenia i jakość tych filmów, no to niestety dopóki to robię u siebie w domu, to musicie mi wybaczyć. Ta jakość będzie bardzo słaba, bo mam bardzo słabo oświetlenie w mieszkaniu. Także myślę, że na wiosnę już zrobię tą swoją pracownię tapicerską. A na razie będziemy się męczyć. Słuchajcie, tu mamy jeszcze jakiś przycisk blokady.
A, i to samo mi idzie. A, taki bajer. No i tak samo jeszcze musicie wybaczyć, bo coś mi się aparat pierdzieli w telefonie, niestety nie działa jak należy. No ale jakoś się do wiosny przemęczymy. Człowiek naoglądał się TikToków, mniej więcej. Gdzieś to tak pokazywali. Ale czy to przynosi jakieś efekty? Tyle tylko, że śmierdzi. <laughs> Dobra, przejedziemy se to. Przejedziemy se te wszystkie gąbki. Czy to coś daje, czy nie daje, no powiem wam, że nie wiem. Czy widać jakąś różnicę? Ja wiem. Czy widać, nie widać? Ja tutaj te zagniecenia widzę, ale one mogą być całkiem fabryczne. Musiałbym mieć jakiś taki całkiem wysiedziany fotel, zobaczyć, czy to faktycznie wtedy się odpompowuje. No ale co, słuchajcie, przejadę sobie wszystkie gąbki, jakie mam, a mianowicie cały ten temat tutaj sobie przejadę tą parownicą. No nie będę wam już tego pokazywał, nagrywał. Widzimy się za chwilę. Powiem wam, że średnio się sprawdziło to parowanie. <laughs> Nie no, może jakby faktycznie gdzieś to było bardziej wysiedziane, to by to lepiej może funkcjonowało. W każdym razie gdzieś na necie widziałem te filmy, gdzieś to tam funkcjonowało, działało. Będę miał kiedyś fotele w gorszym temacie, w sensie bardziej takie zniszczone, to wtedy będziemy sprawdzać. Wracamy teraz do szportu. Czyli tak jak mówiłem, będziemy sobie wycinać ten kawałek i przesuwać go gdzieś, myślę, jakieś 2, 3, może 4 centymetry. Tu oczywiście mamy druty, z tego co ja widzę, czy to będzie jakoś później pozabezpieczać, jakoś zrobić, żeby to, wiecie, żeby to funkcjonowało później jak trzeba. <laughs> Sorry, ale się zamyśliłem. Patrzę się na tą matę, ale wydaje mi się, że to jest jakaś taka zwykła podklejka, która będzie raczej, żeby tutaj wzmocnić tą gąbkę, żeby od tych drutów, co są później na siedzisku tym metalowym, żeby się to nie niszczyło całkiem. Także nie będzie chyba problemu, jak to potnę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na 99% widzę, że to jest tylko zwykły materiał. Także co, tniemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo później jeszcze będę musiał, ile się nie mylę, zrobić takie nacięcie, żeby ta blacha mi tu wchodziła później z siedziska. Tniemy to tak, kurde. Teraz już nie ma <laughs> odwrotu. Ja pierdzielę, ciężko tymi nożyczkami. Słuchajcie, muszę coś tu pokombinować. Najgorsze jest to, że z noży mam tylko to. No ale dobra, tu mamy drut, druty sobie zostawimy. Ktoś sobie pomyśli, ja pierdzielę, szefie, jak ty te fotele niszczysz. Nie, nie niszczę, zobaczycie, z tego wyjdzie naprawdę gruby i kozacki projekt. Człowiek nieprzygotowany, no nie bardzo mam czym to jak ciąć. Kurde, no. No tak to jest, bo wszystko mam na garażu, nie? Ale... Ach, kurde. Czekajcie. Bo tu druta mamy.
No i szef sobie poradził, znalazłem taki nóż w kuchni, powiem wam, idzie jak złoto, tnie te gąbki zajebiście. Także widzimy się za chwilkę, jak już sobie ogarnę wszystkie gąbeczki. No i słuchajcie, udało mi się to uciąć, bardzo fajnie, szybko mi to poszło. Tutaj te druty zagniemy do środka, w tą stronę, jakby to powiedzieć, tak, o, <laughs> wam pokażę, w tą stronę, czyli na zewnątrz, tak je pozaginamy, z tego względu, że tu będą mi przeszkadzać w projekcie. Dlaczego to tak wyciąłem? No słuchajcie, tak jak mówiłem, chciałem nawiązać do foteli szportów. Wydaje mi się, że jak to tutaj właśnie puścimy to tak parę centymetrów niżej, no z 3-4 max, to mniej więcej będzie się to w taki sposób prezentować. Tak się to mniej więcej prezentuje w tych fotelach, sportach w BMW E46 Coupe. Tak jak ja mam w BMC. Oczywiście to będzie nieregulowane, tak to zostawimy, ale wydaje mi się, że no popatrzcie sami, no będzie to fajne nawiązanie, będzie to fajnie wyglądało. Może się jeszcze uda mi to zrobić bardziej kwadratowe, żeby były taki, wiecie, kozacki, bardziej mój styl. I teraz przejdziemy sobie do tylnej kanapy, bo jak widzicie, tu też będziemy tego szporta robić, do tego sporta będziemy nawiązywać. Już sobie tutaj ładnie wyrysowałem gąbkę, jak ma być cięta i ona też tu będzie w ten sposób trochę wysunięta do przodu. Wydaje mi się, że to zrobi naprawdę mega kozacką robotę. Problem jedynie będę miał tutaj od spodu, bo tu jest po prostu drut. Jak tutaj, o, widzicie, dość dużej grubości. On idzie po całej długości tej kanapy, więc jeszcze nie wiem za bardzo, czy go tutaj przetnę. Raczej wolałbym go nie ciąć, bo on jednak tam będzie trzymał całą tą konstrukcję, więc raczej zrobimy tak, że ja wykroję tą gąbkę i tylko ją wysuniemy. Drut zostanie w oryginalnym miejscu, tam z dołu to jakoś ładnie zaszyjemy, obszyjemy, zobaczymy. Będziemy czarować i cudować później. Jest dzień następny, ponieważ światło popołudniami, wieczorami nie daje mi tu <laughs> możliwości żadnej nagrywania, dlatego postanowiłem rozegrać całą tą sprawę na kilka dni. Słuchajcie, udało mi się uciąć tutaj to. Jak widzicie, tu to wszystko musiałem wyrywać, ale to nie jest jakiś tam największy problem, bo wiadomo, tu to wszystko sobie ładnie jeszcze naprawimy, jakby wam to powiedzieć, <laughs> scalimy w jedną całość. Ale mniej więcej tak to będzie wyglądało, że sobie to tutaj tak wysuniemy. No i powiem wam, że strasznie mi się już zaczyna ta kanapa podobać na sam wzór, jak to będzie w ogóle wyglądało. Ale to nie wszystko, bo tutaj już sobie te siedziska również powysuwałem. Tak jak tutaj sobie popatrzycie. Ładnie sobie już to pozabezpieczałem, poobklejałem, tak żeby to miało ręce i nogi. Tu ten spód też również zabezpieczyłem wszystko, żeby się to po prostu nie rozwaliło podczas szycia, siadania, w ogóle żeby to miało funkcję fotela, tak jak miało do tej pory. W ogóle mnie rozpieprza sama ta myśl tej stylizacji na sporty. Tutaj takie <laughs> Made in China mi wyszło, wiecie, o co chodzi. Taka podróbeczka, ale wydaje mi się, że jak to obszyjemy, jak tu dojdą jakieś fajne wzory i takie tam różne, wiecie, przyszycia, duperelki, to naprawdę będzie to robiło robotę, będzie to fajnie wyglądało, bo ja już wam powiem, że ogólnie jak popatrzycie na kanapę, na to, to będą takie ala sporty, do tego coś pokombinujemy jeszcze z oparciami, to naprawdę będzie robiło robotę. No na razie to tak wygląda, jak wygląda, bo to jest koło, jest, widzicie, jakiś kontrastu <laughs> dodało, jakieś te materiały zabezpieczające. Tego i tak nie będzie w ogóle widać. Widać będzie jedynie to fajne tutaj wcięcie.
Także myślę, że będzie ok. No, finalnie nie będę wam pokazywał całego procesu, jak ja to robiłem, ale mamy już tu zrobione. Popatrzcie się, jak fajnie sobie wypuściłem tutaj te ala sporty. Tu tak trochę nie widać tego, bo tu światło przeszkadza, ale generalnie prezentuje się to fajnie. To samo już zrobiłem tutaj z tylną kanapą. Te są już wypuszczone, tylko kurde, tam mi wyszło trochę wyżej. Coś tu będę jeszcze musiał pokombinować, bo wiecie, ta jest fajnie równo tutaj z całym siedziskiem, ta tu gdzieś jednak mi odstaje na pół centa, także będziemy ją jeszcze chować bardziej. Jakbyście się zastanawiali, to kanapa jest z tyłu cała pozabezpieczana, wszystko jest tutaj pozmacniane, porobione. Tutaj z tyłu te takie dwa kwadraciki, to i to tutaj też mi ta kanapa pękała, więc sobie to zrobiłem. A tu <laughs> jest teraz najlepsze. Słuchajcie, będziemy sobie kombinować te fotele, no bo co, takie jakieś nudne obszycie będzie czy coś? Popatrzcie się, dorobiłem sobie tutaj takie jak gdyby powiększenia foteli. Wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało, bo jak popatrzycie się, całkowicie to odstaje od oryginalności, także myślę, że stworzymy całkiem, jak gdyby powiedzieć, designersko nowe fotele. I sobie myślałem właśnie, żeby to samo zrobić tutaj z dołu, tak jak tutaj. Jak się tutaj przyjrzycie, jakie kanciate to zrobiłem, prawda? Żeby tutaj jakoś fajnie były odcięcia, żeby to jakoś się fajnie tutaj rzucało w oczy. Jak tu już wiadomo, dojdą skaje, dojdą obszycia, będzie fajnie to wyglądało. Tak samo zrobimy sobie tutaj, zrobimy sobie to troszkę bardziej takie kwadratowate. I wydaje mi się, że to będzie naprawdę robiło kozacką robotę, jeżeli chodzi o fotele. No, skoro jest góra, to moi drodzy, jak możecie popatrzeć, jest i również zrobiony dół. Gdzieś tak mniej więcej tak wykroiłem sobie to, wycyrkulowałem, wycelowałem, żeby gdzieś to tak fajnie się tu prezentowało, żeby te załamania gdzieś były widoczne. Jak popatrzycie się, to nie jest jakieś tam okrągłe. Będę się starał, przepraszam. Będę się starał robić to bardziej takie kwadratowe, bo dużo mi też materiał tutaj pomoże w takim finalnym kształcie. Także finalnie powiem Wam, że mniej więcej prezentuje się to tak, także troszkę tutaj w tych dwóch miejscach przybyło tych foteli. A jeżeli chodzi tutaj to, co widzicie, co jest popisane, no to już tu sobie gdzieś mniej więcej wstępnie porysowałem wykroje, żeby tak wizualnie sobie to w głowie wyobrazić, które kolory gdzie mają iść. Właśnie, propos kolorów, przyszły mi dzisiaj materiały. Jak tutaj spojrzycie, będą czarno-turkusowe fotele, po prostu obłędnie pasują do siebie te kolory. Turkusu nie będzie za dużo, bo tak jak ktoś mogliście tu zauważyć, ktoś może dojrzał wcześniej, mniej więcej turkusu będzie tyle, co tych pasków tutaj, ale na tylnej kanapie również będzie go trochę więcej, bo planuję go tutaj puścić, tutaj. Tu robię tą kreskę tylko ze względu na to, bo ja chciałem to tak jak tutaj zrobić we fotelach takie przejście całkowicie na bok, prawda? Widzicie, tu idzie idealnie ta linia, ale niestety na kanapie nie jestem w stanie tego tu tak zrobić, bo się boję, że nie wycyrkuluję tutaj, jeżeli chodzi o góra-dół. Wiecie, o co chodzi.
Musiałbym mieć po prostu to teraz w auto wsadzone, żebym sobie mógł to idealnie odrysować i boję się, że po prostu po złożeniu całego projektu, po złożeniu tego do samochodu okaże się, że ta linia boczna na przykład będzie pół centymetra albo 3 mm za wysoko, za nisko, więc postanowiłem puścić tutaj całkiem niebieski taki pasek. Ten tutaj palcem, co pokazuję, będzie czarny, czyli tak fuckers będzie niebieski, wskazujący będzie czarny, także generalnie tak to pójdą tutaj jak gdyby dwie linie, to będzie połączone i wydaje mi się, że to spoczko będzie wszystko razem wyglądało. Oczywiście tu się już popieprzyłem z wykrojami, znaczy z wykrojami, z malowaniem wykroi. Jak widzicie, wszystko ładnie pokreślone, całe ja. <laughs> Będziemy to wszystko metodą prób i błędów robić. Powiem wam, że podłokietnik, no chciałem tutaj wyciąć dwa miejsca na piwerka, ale niestety się raczej nie uda, ponieważ sprawdzałem szpilką, jak tam, czy tam idą jakieś plastiki, czy nie idą i raz mi ta szpilka przechodziła na wylot, raz mi nie przechodziła i okazało się, że tutaj jest po prostu plastik na całej powierzchni i tylko tam, gdzie szpilka przechodziła, są takie malutkie kółeczka, wiecie, takie coś a la plaster miodu, jakby wam to powiedzieć, tak jest po całej długości, także nie wiem, coś na pewno będę z tym podłokietnikiem kombinował, bo wiecie, no ja jestem taki, że ja sobie lubię pomyśleć, pokombinować, lubię sobie tutaj podziwaczyć. <laughs> Nie, to nie będzie takie standardowe, jak wam się wydaje, no. Mam gdzieś w głowie, żeby sobie to rozwiercić otwornicą, zrobić jednak tutaj to miejsce na kubki, bo to byłoby obłędne, no popatrzcie się. Mamy kanapę, rozkładamy, pyk, miejscówa na dwie puchy, ewentualnie na jakieś picie czy cokolwiek, bo ja nie zachęcam do picia alkoholu podczas jazdy samochodem, to jest wiadomo, ale wiecie, o co chodzi, strasznie by to fajnie tutaj pasowało, jeszcze żeby to były środki tutaj koloru właśnie tego turkusowego, no i coś będziemy tutaj kombinować, coś będziemy tutaj działać w tym temacie. No i moi drodzy, mamy kolejny dzień walki z projektem. Słuchajcie, powiem wam, już wam powiem, skąd w ogóle to żelazko. Okazało się, że tu nie jestem w stanie się przebić przez ten podłokietnik, bo jest cały zrobiony właśnie takim żelazwem w kółeczko i raz mi igła przechodziła, raz nie przechodziła, nie dało mi to spokoju. Oczywiście postanowiłem wziąć te skalpele, dostać się do środka, rozprułem to na zewnątrz, a tą blachę wyciąłem tym oto sprzętem. Nie obeszło się bez takich hardkorowych akcji tylko dlatego, żeby właśnie zrobić sobie tutaj taki fajny pojemnik na kubeczki. Tu wam pokażę, wchodzi wszystko jak ta lala, nie są wcale jakieś tam za małe ani za duże, są idealne. I nawet powiem wam, że mi to wyszło. No pomyślicie sobie, dobra Paweł, ale to jest takie pomarszczone. Nie, nie będzie, bo jak tutaj wejdzie pokrowiec, jak to wszystko ładnie się tu ponaciąga, to będzie to wszystko fajnie, ładnie wyglądało. Jedyny mankament mi tutaj wyszedł, widzicie, to czarne. Ale wydaje mi się, że i tak jest ok, jak na moje umiejętności. No i wiadomo, tu gdzieś się będzie to marszczyć po naciąganiu, bo już to sprawdzałem, ale człowiek nie jest tak idealnie wszystkiego tutaj, widzicie, wymierzyć, wyliczyć, ale to i tak jest, jakby wam powiedzieć, tylko Na kubki, bo zazwyczaj jak ktoś będzie jeździć, gdzieś będzie to z tyłu ten, to zawsze ten podłokietnik jest schowany. No i co wam powiem? Nic, będziemy się dalej męczyć z projektem, będziemy dalej działać. I witajcie po paru dniach, czyli w następnym ujęciu. Słuchajcie, trochę mnie nie było, jeżeli chodzi o nagrywanie, bo jak widzicie, dużo tutaj roboty miałem. Już mam gotowe plecki tutaj. Powiem wam, że teraz zaczyna się to wszystko godnie prezentować, zaczyna mi się to już naprawdę fajnie podobać. O tych pleckach powiem tak szybciutko na koniec filmu, ponieważ nie chcę wam tu za bardzo przedłużać. Jak widzicie, jest tu roboty sporo, to się składa z kilku warstw, ponieważ jest tutaj wszyta mata grzewcza. Także nie mało miałem tutaj roboty. Jak widzicie, już to wszystko fajnie mi tutaj wykrojami siedzi. Miałem jeszcze tutaj takie opcje, żeby właśnie tutaj te tasiemki pomontować, wiecie, o co chodzi, powszywać, no po prostu jazda bez trzymanki. Spędziłem nad tym dobre 3 czy 4 dni, także nie jest to mało roboty. Tu jeszcze wleciało logo, jak widzicie. Z logiem to mi się w ogóle tutaj takie triko stało, widzicie takie linie, wgniecienie. Nie wiem gdzie, jak, kiedy, od czego mi się to odgniotło. To jest dość taki skomplikowany wzór, jak popatrzycie. Ale tak to zostawiamy, już nie będę tego pruć, bo po prostu mi się nie chce. Robię to logo drugi raz. Dlaczego robię to drugi raz, opowiem Wam w następnym odcinku. Nie chcę też za bardzo przedłużać tutaj w tym filmie, ponieważ byłby zbyt długi, zbyt długo by się oglądało, zbyt monotonny jest, a te moje <laughs> serie tapicerskie raczej tam nie robią furory na internecie. To Wam powiem, no będziemy się żegnać. Ja się Wam nie pokazuję w tym filmie, bo jest poranek, jestem w stanie, można powiedzieć, niewyspanym, trochę tak, nie przygotowanym do kamery <laughs> i w ogóle nie chce mi się tutaj Wam, jakby to powiedzieć, stroić. Teraz na szybko muszę to końcówkę dograć, żeby wrzucić film jeszcze dzisiaj wieczorem. W następnym odcinku omówimy szerzej sobie te plecki, bo naprawdę jest dużo roboty, dużo tutaj miałem niespodzianek. Będziemy się zajmować prawdopodobnie siedziskiem. Teraz to jest ten moment, w którym te fotele nabierają po prostu już takiego kozackiego wyglądu. A jak jesteście ciekawi, jak to wszystko będzie finalnie dalej wyglądało, jak się skończy cały ten projekt, to zapraszam Was przede wszystkim na wszystkie moje social media. Tam jesteście 100% na bieżąco. No i oczywiście do oglądania dalszych tych filmów na YouTubie. Także co, no, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie, cześć.
Take it easy.